Dobra, dzisiaj jest wtorek, 8 marca.
Dzień Kobiet,
Specjalnie dla was nagraliśmy filmik,
w którym są sami najgorętsi chłopacy z naszej szkoły.
A to wszystko specjalnie dla was.
Zapraszamy do oglądania.
W roku piękny miesiąc, pierwszy miesiąc wiosny, w którym to miesiącu jest piękny dzień, w którym panowie składają życzenia paniom. No i ja z tej okazji również chciałbym wszystkim przedstawicielkom płci pięknej złożyć życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, uśmiechu na co dzień, satysfakcji z wykonywanej pracy.
Jesteście dla nas najważniejsze.
Dużo sukcesów w nauce oraz sporcie.
Spełnienia marzeń.
Jeszcze więcej szczęścia.
Dziewczyny, chciałbym wam życzyć najlepszego chłopaka.
Żebyście więcej czasu nam poświęcały.
Dziewczyny radości. Żebyście więcej w gry grały.
Luksusów milion całusów.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności, pieniędzy, chłopaka.
Wakacji, dobrych ocen, szczęścia i pomyślności.
Kosza kwiatów.
Życzę wszystkim kobietom dużo słodyczy. Nauczyciel też wam życzy.
Dziewczynom, żeby ich chłopaki nie zdradzały.
Wszystkim kobietom najlepszych przyjaciół.
Zero mycia, zero prania, zero szycia, gotowania. Dzisiaj Dzień Kobiet. Drogie panie, 1000 kwiatów na śniadanie. A od jutra do roboty, resztę dnia świętują chłopy.
Wiecznej młodości.
To dużo szczęścia i uśmiechu na twarzy.
A teraz najlepsza
Część filmu. Making of! Yeah!
Włączone, trzeba to włączyć. No co, Wisja, no. Jezu.
Stary, jeszcze nie. Chciałem tylko dwa słowa powiedzieć.
No tak, mów dwa słowa, dawaj.
Nagrywasz.
Nie nagrywasz.
Kosza kwiatów.
Dźwięk.
Poczekaj na to.
Więc...
Życzę o nie.
No, to będzie fajne.
No nie.
No dawaj.
Wszystkie dziewczyny... Nie. Patrzę w kamerę.
No mów.
Wszystkim dziewczynom życzę wszystkiego naj... Nie. Co ja miałem powiedzieć?
Sztuka, ja chcę iść do domu, tak? Mów. Sztuka. Dobra, i starczy jego śmiech. Ja mam śmiech starczy, nic więcej. Też będzie śmiesznie. Powiedz jedno.
Nie słyszałem.
Wiem, bo